Cześć, witajcie, Boreczek z tej strony, oglądacie kolejny odcinek na moim kanale. My oczywiście jesteśmy dzisiaj w Outlast. No i w poprzednim odcinku skończyliśmy w tym miejscu. No i co? Z tego co wiem, no to szukamy chyba ojca Martina w oddziale dla kobiet. Notatek żadnych nie mamy, dokumentów też nie do przeczytania, więc ruszamy dalej. Tu jest winda i tam jest wyjście na dół chyba, więc tędy wyszliśmy. Dobra. Co, idziemy dalej. Schody, nie przejdziemy.
You saw the Walrider, didn't you? You're beginning to understand, but not yet. Even Abraham had to cast his eyes to the ground. But soon, soon, this way, Revelation is at hand.
Dobra. Czyli jak wiemy, musimy podążać górnymi piętrami, by dostać się do ojca Martina. A więc chodźmy. Jest ciemno. <laughs> No bardzo ciemno, bez tego nie da się. Dobra, jak on nas będzie ganiał pewnie. Mhm. Oczywiście. Nie no, zaraz się zacznie coś jak nic. Oczywiście możecie sobie zatrzymać i przeczytać. Te drzwi wciąż są zamknięte, więc... O Boże, zapisywanie w tej grze to jest najgorsza rzecz. W sensie, no dobra, może nie najgorsza, bo ona dzięki niej nie powtarzamy danych etapów 10 razy. Ale jak jest zapis, to znaczy, że będzie coś złego, jak nic. O, dobra. To są schody, dobra, ale...
No, fajnie. Czemu światło zgasło? Dobra, też są schody. My nie pójdziemy na górę, bo chcę zobaczyć tylko to piętro. Zmieńmy może baterię, bo... No dobra, jest tutaj dużo miejsc, w których można się schować. Ale nie rozumiem po co. Dobra, chodźmy tu. Bo jednak te schody zobaczyliśmy jako pierwsze. Dobra, kolejny psychopata. Czy to byłoby wybawienie? Dobra. Dobra, mam dużo bateryjek, nice. Zejście. Boże święty, ile ścieżek, halo. Bo ja już nie wiem. Ja już nie wiem, gdzie mam iść. W kiblu nie ma bateryjki, niestety. No dobra, tutaj napotykaliśmy tylko łazienkę, tak? Więc chodźmy tu. A tutaj mamy zniszczone schody, więc wszystko się jakby nam przejaśnia i wiemy, że musimy iść tu. Więc chodźmy. Ale zanim pójdziemy może ten, to pójdźmy na dół. No tak, bo przecież jakby piwnica była nieotwarta, to byłoby nie wiem co. Dobra, dokumenty, proszę bardzo przeczytać sobie.
I to by było wszystko. Dobra, warto było tutaj przyjść, żeby zobaczyć sobie jednak te. Teraz idziemy na górę, no co? O! Robi się przyjemnie. Au. O kurde, parkour. Dobra, nieźle. Bam. Boże, migające światło. Dlaczego? Why? Potrzebny klucz. Mhm. I co? Znając życie, ten klucz ma jakiś psychopata, co? O faj. Księżulek. Idziemy do księżulka.
Nearly here! You can cross from the upper floors.
Dobra, już idę. A, tu i tak nie przejdziemy, czyli musimy iść tędy. Dobra. Jump. Jak tu nic nie ma, to wyłączamy kamerę. Oczywiście, przecież nic nie pójdzie nam tak, jakbyśmy chcieli, żeby poszło, nie? Nie wiem, co musiałoby się stać, żeby... O Boże, wszedłem do szafki. Żeby stało się to, żebyśmy dostali to, czego chcemy. Nie wiem, naprawdę. Jakby dobra, tutaj jak przejdę, to pewnie zobaczę... A nie, zobaczę korytarz. Myślałem, że będę mógł pocałować tylko klamkę. Teraz sprawdźmy, co się kryje tu. Zamknięte drzwi. Gościu na wózeczku. No i dwa miejsca, w które można pójść. No jakiś ołtarzyk.
Dobra, ten chłop zdecydowanie nas nie lubi, ale my sprawdzimy tylko, co tu się kryje. Fajny kominek. Dobra. Zresztą możemy go tutaj zamknąć, niech on tutaj siedzi. I pójdziemy w tą stronę. Zobaczę, co kryje się tutaj, w tych kierunkach. Łóżka. Materace i bateryjki, dwie. Super. I inny gościu, który wywalił mi bombę. A my weszliśmy w jakiś korytarzyk. Tutaj są jakieś te, dobra. Au. Dobra. Tu jest coś do przesunięcia, okej. Oj, nie tu. Na luzie, na luzie. Zamknięte. Spróbujmy zatrasować te drzwi. Co się tu ciekawego odbywa? No, w zasadzie to nic, co mogłoby nas tutaj zatrzymać na dłużej. Bo musimy zaraz zmiatać. Ale to zmieciemy się w kolejnym odcinku. Jeśli to wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę i subika na kanale. A ja oczywiście się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Na razie.